Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 5008, dwulitrowy diesel w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów 8-biegową japońskiej produkcji. Wersja wyposażenia Allure, dobrze doposażony, klapa elektryczna, podgrzewane fotele, Android Auto, lampy full LEDowe, system BLIS, asystent utrzymania pasa ruchu, czujniki parkowania, przód, tył, dach panoramiczny i wiele innych opcji. To wszystko będzie opisane w poście dotyczącym tego konkretnego egzemplarza. A teraz sobie przejdziemy do pomiaru lakierniczego. Jeśli chodzi o przebieg, to 140 parę tysięcy. Przód jest wykonany z aluminium, tak jak widzicie na opisie tutaj. Mowa tutaj oczywiście o masce i błotnikach, czyli to jest aluminiowe. Pozostałe elementy są stalowe, stal w ocynku. Jeśli chodzi oczywiście o klapę bagażnika i zderzaki, one są wykonane z tworzywa sztucznego. Tworzywo sztuczne, czyli potocznie mówiąc plastik. Przejdziemy sobie do pomiaru wnęk. Tak jak widzicie, tutaj tego lakieru we wnękach nie ma za wiele. Takie nastały czasy motoryzacyjne, że producenci oszczędzają tam, gdzie nie widać i gdzie mogą. Więc tutaj tego lakieru na takich elementach, gdzie nie ma za wiele kontaktu, jest dużo, dużo mniej. No i przez to gdzieś tam jakieś ziarenko piasku i niestety, ale potrafi się przytrzeć takie malowanie. Więc jeśli Wam zależy na tym, no to musicie zwracać uwagę, jak dzieciaki wysiadają z samochodu lub wsiadają. Tutaj mamy całość w oryginale. Jeśli chodzi o plastiki, no to tutaj to, co było mówione, klapa, zderzaki i lecimy dalej z pomiarem lakierniczym.
Jeszcze słupek. Z drugiej strony też będziemy musieli słupek pomierzyć. I wnęki pojazdu z strony prawej, czyli od strony pasażera. Tak jak widzicie, auto ma grubość lakieru w wartościach oryginału. Jeszcze słupek tutaj od strony kierowcy. Automatycznie to jakby słupek był malowany, to znaczyłoby o jakimś większym uszkodzeniu z przodu, natomiast to jest fabryka, więc uszkodzenia nie było. Zresztą na całym samochodzie dookoła i wnęki są w oryginale. Przejdziemy sobie teraz do sprawdzenia szyb. Szyba przednia była wymieniana 2021 rok, akustyczna. Najprawdopodobniej jakiś odprysk, kamień i tak dalej. Szyba, tutaj mamy 2019 rok produkcji. Tutaj mamy 2019 rok produkcji. Tutaj mamy 2019 rok produkcji. Czyli szyby na razie są w oryginale z daty produkcji samochodu. Tutaj mamy 2019 rok produkcji. Może otworzymy klapę, żeby to było widać dokładnie od środka. Tutaj mamy 19, tak jak widzicie, czyli jest oryginalna. Patrzcie, ile rzeczy było wymieniane, tarcze, klocki i tak dalej. To będzie wszystko opowiedziane później. A tutaj, o, może się uda złapać ostrość. Tutaj mamy 19. Jak ktoś przyjedzie, to będzie mógł to jeszcze raz zweryfikować. Oczywiście. Tutaj mamy też 19, czyli szyba oryginalna. Tutaj mamy 19, czyli szyba oryginalna. I tutaj mamy 19, czyli szyba oryginalna, czyli wszystkie szyby w oryginale oprócz szyby czołowej, która była wymieniana. Auto jest z 2019 roku. Szyba czołowa była wymieniana w 2021 roku. Może nie wymieniana, jej produkcja jest z 2021 roku, mogła być wymieniana w 2022, 2023 roku na rynku wtórnym. Nie ma to takiego uzależnienia jak przy nowych samochodach, że szyba może być wykorzystana do roku od produkcji. Ok, lecimy dalej z mankamentami wizualnymi.
Pomimo kilku lat jazdy tego samochodu po drogach nie ma tych mankamentów za wiele. To idziemy bardzo blisko, żebyście zobaczyli, jak wygląda lakier. Nałożony jest wosk, więc tutaj wygląda naprawdę fajnie to auto. Jest jednoetapowa korekta zrobiona. Tutaj na blendzie jakieś drobne zarysowania od wkładania do bagażnika. Tutaj jakieś takie mikro ryski, które zostały zaprawione. O, tutaj teraz było widać. To jest mniej więcej na długość 1-2 cm, mniej więcej szerokość 1 mm. Tutaj była taka dosyć wgniotka w niefajnym miejscu, w dosyć niefajnym miejscu. To miało być powiedziane i tak widzicie, zostało to wyciągnięte. Jeśli komuś by to bardzo przeszkadzało, to trzeba by to było pomalować. I tutaj takie drobne rysy na drzwiach. Najprawdopodobniej właściciel miał problem ze skrętem w prawo, z wyjazdem, czyli jak wyjeżdżał, za szybko manewrował i kręcił kierownicą, pewnie gdzieś tutaj, a idealnie jest, żeby auto wyjechało w połowie i wtedy możemy skręcać i nie dokonamy przytarcia tutaj jednej lub drugiej strony. Tak jak było pokazywane, to jest oryginał, nie było to lakierowane, nie było to naprawiane. Została zrobiona zaprawka i wyciągnięta wniotka. Tak jak widzicie, tutaj te wartości są w wartościach oryginalnych. To tutaj ten taki mankament wizualny. I tutaj jakaś taka jedna mikrowgniotka nad klamką, która nie jest praktycznie widoczna. I tak się prezentuje, no, jak na swoje lata całkiem, całkiem. Ze sprawdzenia zostało nam jeszcze dokonać sprawdzenia układu hamulcowo-jezdnego, czyli opony i hamulce. Hamulce tarczy przód wymienione na fabrycznie nowe. Tak jak tam widzieliście, wrzucona firma TRW. Tutaj mamy klocki zrobione, zaciski wyczyszczone, wymalowane, żeby później ktoś miał za parę lat dobrze. Opony wrzucone całkowicie nowe, wielosezon 225 na 55 na 18. Macie nowe opony na osi przedniej, więc tutaj jest, jak to mówią, funkiel, nówka, nieśmigane. Jeśli chodzi o opony tył, to też jest opona nowa, czyli macie 4 nowe opony wielosezonowe, rozmiar 18 cali. Jeśli chodzi o tarczę, ona jest praktycznie cała nowa, była niedawno wymieniana i klocek jest tak mniej więcej w połowie 3/4, więc to wystarczy na kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, zanim to będzie wymienione. Przejdziemy sobie z drugiej strony, jak to wygląda.
Z drugiej strony będzie wyglądać identycznie, bo mamy nową oponę z tyłu, tarcza praktycznie nowa, bez żadnego rantu i klocek też jest tak mniej więcej w połowie wymieniany. I z przodu analogicznie jak przy osi od strony, znaczy od strony kierowcy na osi przedniej, opona nowa, tarcza nowa, klocek nowy, zregenerowany, wyczyszczony, wymalowany, więc opony nowe, hamulce nowe lub jak nowe na tyle, więc to wystarczy na kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Możecie wsiadać, jechać na urlop do Chorwacji, do Hiszpanii, gdzie tam wasza dusza zapragnie. Zostało nam jeszcze zerknąć pod maskę. Lampy, produkcja listopad 2019 i tutaj mamy listopad 2019, czyli lampy są w oryginale, to są lampy full LEDowe. Jeśli chodzi o odkręcanie na błotnikach, tutaj nie ma śladów odkręcania. Na masce tutaj też nie ma śladów odkręcania, demontażu. I z drugiej strony na masce tutaj też nie ma śladów odkręcania, demontażu. I na błotniku również nie ma śladów odkręcania. Jeśli chodzi o wymiany, standardowo olej, standardowo w naszej firmie oczywiście, olej w skrzyni automatycznej, olej silnikowy, rozrząd, pasek mikro, płyn chłodniczy, no i wiele innych rzeczy, to będzie opisane wszystko w poście. Nam zostało powiedzieć troszeczkę o wyposażeniu z zewnątrz i wskakujemy do środka. Jeśli chodzi o wyposażenie, czujniki przód, tył, system BLIS, światła LED adaptacyjne, kamera tutaj na szybie, 18-calowe alufelgi, kamera 180 stopni, to jest system BLIS. I wchodzimy do wnętrza pojazdu. Wykończenie wnętrza fajne w materiale. Tutaj mamy podświetlanie ambiente, to nie jest standard, więc jeśli Wam na tym zależy, to warto zwracać uwagę. Tapicerka półskóra z materiałem, elektryczna klapa, 144 tysiące przebiegu, elektryczny hamulec pomocniczy, czyli ręczny, system sport, automatyczna skrzynia biegów, to co było mówione, podgrzewane siedziska, fotele z przodu, szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja obiegu powietrza, podgrzewanie elektryczne lusterek plus szyby z tyłu, zamykanie samochodu. No i przejdziemy sobie teraz do ustawień samochodu, czyli go uruchomimy. Przejdziemy sobie teraz do uruchomienia pojazdu.
Wyłączymy nawiew, żeby tutaj nie zagłuszał filmu. Auto uruchomione, mamy wirtualny zegar z możliwością zmiany widoków. Tutaj mamy tryb jazdy, mamy tryb nawigacji. I strefa nieobjęta mapą. Chodzi o to, że stoimy na parkingu, a nie na drodze głównej i dlatego jest taki komunikat. Mamy też standardowe liczniki. Mamy kierownicę wielofunkcyjną ze sterowaniem głosowym, sterowanie multimedialne. My sobie przejdziemy przez opcję. Mamy klimatyzację dwustrefową plus strefa z tyłu. Tutaj sobie załączymy tą strefę z tyłu, ale też wyłączymy tutaj teraz klimatyzację, żeby nam nie szumiało. Mamy radio z możliwością zmiany źródeł dźwięku. Radio USB, iPod, wideo, Bluetooth, czyli Bluetooth Streaming Audio. Zestaw głośno mówiący też jest również streaming audio, oczywiście Spotify, YouTube i tym podobne, czego tam sobie wymarzycie, co sobie wymarzycie. Mamy nawigację fabryczną z możliwością jej aktualizacji za darmo. Mamy wszystkie ustawienia pojazdu, automatyczne przełączanie świateł, czyli krótkie, długie, czyli lampy adaptacyjne. Mamy wspomaganie zachowania pasa ruchu, czyli kontrowanie kierownicy, żeby tutaj auto utrzymało tor jazdy. Możemy sobie to załączyć, a wyłączyć stop i start system. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania przód i tył. Mamy monitorowanie martwych pól, to co było mówione wcześniej. Kontrola poślizgu kół, inicjalizacja niedopompowania opon. Jak wymieniacie opony, tak my to zrobiliśmy. Tutaj przechodzicie tryb kodowania ciśnienia i wyskoczy, że ciśnienie zapisane. To jest sczytywane z czujnika ABS. Stellantis poszedł po rozum do głowy i przestał używać czujniki zewnętrzne, które gdzieś tam po czasie trzeba było wymieniać. Ustawienia światła, oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić światła, lampy, jak odchodzimy od auta, i to samo mamy na powitanie, czyli jak wchodzimy do samochodu. Reflektory kierunkowe, czyli tak zwane doświetlanie zakrętów. I przejdziemy sobie do komfortu samochodu. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, jeśli mamy czujnik deszczu i cofamy, to ona się sama z automatu załączy. Mamy dostosowanie lusterek zewnętrznych. Tutaj taka fajna opcja, jak cofamy, to tak jak widzicie, to lusterko się samo opuszcza w dół, tak dostawiliśmy, a jak wrzucamy na D, czyli na drive, ono się podnosi tak jak przed chwilą. Co mamy dalej? Mamy oświetlenie kameralne, czyli oświetlenie ambiente, to co było właśnie mówione. Tutaj mamy podświetlanie słupków, podświetlanie całe na zewnątrz, tak tutaj jest to ładnie pokazane na rysunku.
Mamy dostęp do pojazdu, czyli odreglowanie tylko drzwi kierowcy, tylko bagażnika, tylna klapa z napędem, czyli elektryczna bezkluczykowa. I mamy to samo dla systemu bez użycia rąk, czyli gestem na nogę. To tak średnio działa, bo trzeba mieć dłuższe nogi, osoby niższe mają z tym czasami problem. Też jest to uzależnione od zabrudzenia samochodu i warunków atmosferycznych. To jest wszystko na czujnik ruchu i na fale. I wiadomo, że jak to coś tam będzie przybrudzone, to może tak średnio zadziałać, ale teraz jest auto czyste, więc zadziała. <laughs> Lecimy dalej. Active Safety Brake, czyli ostrzeganie o potencjalnym wypadku i samoczynne hamowanie. Mamy dwa tryby ostrzegania. Na pomarańczowo, na czerwono. Jak nie zareagujemy, to auto hamuje za nas samo. Wyświetlanie zalecanej prędkości. Tutaj na kamerze sczytywany jest znak i wyświetlana jest prędkość na wyświetlaczu i alarm uwagi kierowcy. Jak jesteśmy zmęczeni, to nas auto o tym informuje, że trzeba zjechać na kawę. Mamy zestaw głośno mówiący, czyli telefon, czytanie wiadomości, jakieś inne rzeczy, to sobie można wszystko ustawić i mamy to, co pytacie najczęściej: Apple CarPlay, Mirror Link, Android Auto. Tutaj te dwie opcje, Apple CarPlay, Android Auto, możliwość przerzucenia Google Maps, Netflixa, YouTube'a, jeśli odblokujemy albo hardware'owo, albo software'owo, to jest możliwość wrzucenia na ekran i oglądania podczas jazdy, oczywiście też jakieś telewizje, piloty i tym podobne, też jest to możliwe. I aplikację Peugeota, czyli podgląd, co tam się z autem dzieje, jeśli wasz telefon obsługuje Mirror Link, czyli odbicie lustrzane waszego telefonu tutaj na ekranie. To by było na tyle, jeśli chodzi o opcję samochodu tutaj w tym menu. Nie wiem, czy było mówione tryb sport. I co mamy dalej? Dalej mamy lusterko fotochromatyczne, system satelitarny SOS, concierge Peugeota i mamy też zamykaną panoramę z roletą. Możemy sobie to zastopować, otworzyć. Otworzymy teraz całkiem, bo jest pochmurnie, więc fajnie się środek i wnętrze doświetla. Podsufitka jest jasna, bo to jest wersja nie GT, GT Line, więc tutaj mamy jasną podsufitkę. I tutaj sobie jeszcze otworzymy panoramę. Możemy sobie ją otworzyć całkiem, możemy sobie otworzyć gdzieś tak na przykład tylko do jakiegoś momentu, ale jak nam to będzie przeszkadzało, to sobie możemy ją zamknąć tak jak teraz. I to by było na tyle, jeśli chodzi o przód samochodu. Przejdziemy sobie do tyłu pojazdu. A oczywiście to jeszcze jest tempomat.
Ale to będzie wszystko wypisane w poście. Tutaj mamy wykończenie niezależne, wykończenie w półskórze oczywiście chodziło, niezależne fotele przesuwane przód, tył. I to, co było mówione, to jeszcze takie fajne schowki, tak samo pod spodem w podłodze. I to, co było mówione, czyli tutaj, aha, musimy załączyć sobie klimatyzację oczywiście, tak już to robimy. O, załączymy klimatyzację, zobaczymy, czy jest opcja załączona z tyłu, tak jest. O, i tak widzicie, już sobie możemy regulować, czyli możemy sobie wyłączyć klimatyzację, a tam jest załączona. Możemy sobie zwiększyć też tutaj siłę. No, fajne dla dzieciaków i dla pasażerów z tyłu. Tak się auto prezentuje z tyłu. Podświetlanie ambiente też tutaj przy panoramie. To wieczorem robi robotę. I tak wygląda z tylnego fotela, więc zostało nam jeszcze zerknąć na klapę bagażnika. A tutaj co zauważone zostało, tutaj macie jakieś takie drobne przytarcie. Jak ktoś coś woził, to najprawdopodobniej coś tam przytarł delikatnie, to w niczym nie przeszkadza. Jeśli komuś przeszkadza, no to musiałby poszukać innego egzemplarza. No, ale to jest auto rodzinno-dostawcze, czyli dostawiamy i dostarczamy różne dzieciaki i rodzinę w różne cele, a czasami też coś przewozimy. Ok, widzimy się w klapie bagażnika, a w zasadzie przy klapie bagażnika. Ok, widzimy się przy klapie bagażnika. Mamy możliwość oczywiście otwarcia ruchem na nogę. Jak mamy zajęte ręce, trzeba to machnąć i nam się po chwili otwiera ta klapa bagażnika. Tutaj mamy rzeczy wymienione w aucie, to będzie wszystko opisane w poście. I mamy też dodatkowe fotele, czyli siedmioosobowe. Jeśli chodzi o zamykanie klapy, no to nasza ulubiona wersja z kluczyka zamykamy sobie i to jest najwygodniejsze dla nas. Dla Was może nie. Dajcie znać w komentarzach. Tak wygląda oto ten samochód. Dajcie znać, czy Wam się takie samochody podobają, czy chcecie tego więcej. Liczymy na komentarze, udostępnianie. No i do zobaczenia przy następnym samochodzie i przy następnej prezentacji od firmy Trade-LUX. Pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.